Drodzy bracia i siostry, jesteśmy w samym środku Wielkiego Postu. To czwarta niedziela Wielkiego Postu. Niedziela opatrzona szczególną nazwą Laetare, radujcie się. Podobnie jest też z Adwentem, bo i w środku Adwentu mamy niedzielę Gaudete, co oznacza to samo, radujcie się, bo chrześcijaństwo jest religią radości. Już samo słowo Ewangelia, po grecku Ewangelion, oznacza dobrą nowinę, co można by równie tłumaczyć jako radosną nowinę. I tak dziś, aby tę naszą radość podkreślić, abyśmy się nie smucili, mimo że jest Wielki Post, otrzymujemy jedną z najpiękniejszych Ewangelii, którą przytacza tylko święty Łukasz, ewangelista miłosierdzia. Ewangelię, którą popularnie nazywa się Ewangelią o synu marnotrawnym, a za sprawą Jana Pawła II coraz częściej nazywamy ją Ewangelią o Ojcu Miłosiernym. Ta Ewangelia przedstawia nam właśnie Ojca, przede wszystkim Ojca i dwóch synów, tak zwanego syna marnotrawnego i tego drugiego, starszego, który jest w cieniu, jego nazwa, czy on sam nie pojawia się w nazwach nadawanych tej Ewangelii, ale jest jeszcze trzeci syn, niejako ukryty w cieniu, ten najważniejszy syn, ten trzeci syn, który tę przypowieść opowiada. Jezus Chrystus. Mówi święty Jan Ewangelista, że on, ten syn, który jest w łonie Ojca, on im pouczył, bo Boga nikt nigdy nie widział. Tylko Jezus Chrystus, Syn Boży, zna naprawdę Ojca. I ta Ewangelia jest przede wszystkim o tym, że ci dwaj synowie, zarówno ten syn zwany marnotrawnym, jak i ten syn nazywany starszym, nie znają Ojca, choć jest ich Ojcem. Wiedzą, że jest ich Ojcem. To dotyka szczególnie nas, bo jako chrześcijanie wiemy, że jesteśmy dziećmi Boga. Codziennie modlimy się modlitwą Ojcze Nasz. Ale może być tak z nami też. Być może na pewno tak jest, że nie znamy Ojca takim, jakim On naprawdę jest. Tak jak tamci dwaj synowie nie znali Ojca.
Jezus Chrystus przychodzi z tą Ewangelią, nie tylko z tą Ewangelią, przychodzi, aby nam Ojca objawić, abyśmy poznali, jakim Bóg jest naprawdę, aby nas wydobyć z oszustwa szatana, bo to, co szatan uczynił w grzechu pierworodnym, to przede wszystkim zakłamał, zafałszował obraz Boga. Przedstawił go jako zagrożenie, jako kogoś, kto człowieka uciska, kto mu odbiera wolność, czy ją przynajmniej ogranicza. I tak Pan Bóg jest też przedstawiany i dziś przez tych, którzy świadomie czy nieświadomie służą szatanowi. Jezus Chrystus i dziś przychodzi, aby właśnie to odkłamać, aby nam Ojca objawić. Ważne jest, abyśmy przyjrzeli się, jakie są reakcje owych dwóch synów na Ojca. Najpierw ten pierwszy, zwany marnotrawnym, odbiera bliskość Ojca jako właśnie ograniczenie jego wolności. On chce zakosztować szczęścia, chce być wolny, chce używać życia i widzi, że przy Ojcu wydaje mu się, że jest to niemożliwe. I dlatego mówi: Ojcze, daj mi to, co na mnie przypada, ten spadek, który mi się należy, i odjeżdża w dalekie strony. To słowo, dalekie strony, jest bardzo znaczące. To znaczy oddala się od Ojca. Tak, żeby Ojca nie widział, żeby niejako ukryć się przed Ojcem, przed Jego być może karzącym wzrokiem i robić to, co chce. I będąc daleko od Ojca, będąc daleko od Jego miłości, od Jego miłosierdzia, bo przecież chodzi tutaj o Boga, ten młodszy syn, syn marnotrawny, trwoni swój majątek i pogrąża się w gruncie rzeczy w śmierci, bo sytuacja, w której się znajduje, to głód, to nawet to, że nie może korzystać z tego, co jedzą świnie, zwierzęta najbardziej nieczyste w Izraelu. Pogrąża się w śmierci, jakby ostatkiem sił jeszcze przypomina sobie o ojcu, którego chciał zapomnieć, od którego chciał być wolny. Ale właśnie dosięgła go, dopadła go śmierć. Zobaczył, jak zniszczył swoje życie. I ostatkiem sił przypomina sobie, że jest przecież ojciec, że najemnikom jego ojca żyje się lepiej niż jemu. Dlatego postanawia wrócić. Co więcej, jak słyszymy w tej Ewangelii, przygotowuje sobie pewien wierszyk, pewną przemowę do ojca, aby ojca przekonać do siebie.
I wraca. I co się okazuje? Że ojciec cały czas czeka na niego, wypatruje go, widzi go już z daleka. I kiedy spodziewa się reprymendy i zaczyna ten swój wierszyk: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. I chce powiedzieć dalej: uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Ojciec mu przerywa. Nie chce słuchać, że jego syn chce być najemnikiem, niewolnikiem w jego domu. Przytula go do siebie, całuje, wyraża w ten sposób całą swoją miłość i co więcej, przywraca mu tę godność, którą utracił, daje mu szatę, piękną, nową szatę, właśnie symbol godności, symbol jego dziecka, daje mu pierścień na rękę, pierścień jako przynależność do rodziny, z powrotem przyjmuje go do rodziny i sandały na nogi. Sandały nosili ludzie wolni, niewolnicy chodzili boso. A więc daje mu to wszystko, co utracił. I co więcej, jeszcze wyprawia wesele. Każe się radować, że ten syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Ten syn marnotrawny poznaje, kim jest ojciec. Zarazem też widzi, jak bardzo się mylił co do ojca. Odkrywa jego miłość, odkrywa jego miłosierdzie. Ale potem pojawia się ten drugi syn, starszy syn, który też okazuje się, że nie zna ojca, choć jest przy ojcu. Ale też patrzył na ojca jako na tego, który mu nakazywał, bo mówi: nie przekroczyłem żadnego twojego nakazu. I jest poruszony tym, zagniewany, że ojciec przyjął tego marnotrawnego syna, który, jak mówi, roztrwonił twój majątek, żyjąc nierozrzutnie z nierządnicami, a ty mu wyprawiłeś ucztę, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele, a mnie nie dałeś nawet koźlęcia, żebym się mógł zabawić z przyjaciółmi. Pytanie tylko, czy on prosił ojca o to koźle, czy też z góry był nastawiony, że ojciec mu tego nie da, bo ojciec jest surowy, bo jest groźny, bo są tylko nakazy i zakazy. I on przygnieciony tymi zakazami, nakazami, dokładnie ich przestrzegał. I w gruncie rzeczy też, będąc przy ojcu, był nieszczęśliwy, bo nie znał ojca.
I dopiero w tym momencie i jemu Ojciec objawia, czy Jezus Chrystus nam, którzy żyjemy pod prawem i myślimy, że właśnie to jest najważniejsze, że całe chrześcijaństwo polega na tym, żeby wypełniać nakazy i trzymać się zakazów i tak dalej, co jest oczywiście rzeczą dobrą, ale co zafałszowuje obraz Pana Boga, bo Pan Bóg jest przede wszystkim miłością. Paradoks polega na tym, że bardziej istotę Ojca, Jego miłości, Jego miłosierdzia odkrywa ten syn marnotrawny niż tamten drugi, który owszem też ma fałszywy obraz Ojca, ale widzimy, z jakim trudem Ojciec go przekonuje do tego, żeby spojrzał na niego i na jego brata, na swojego brata inaczej, aby spojrzał oczami miłosierdzia, zobaczył to miłosierdzie, żeby nie sądził swojego brata i w gruncie rzeczy też nie sądził swojego ojca, że jest surowy, że jest groźny. Pan Bóg wszystkich nas, niezależnie od tego, ile w nas tego marnotrawnego syna, a ile tego starszego syna, przekonuje całymi latami do swojego miłosierdzia, abyśmy go odkryli i abyśmy się cieszyli, bo nas powołał do tego, abyśmy byli szczęśliwi, abyśmy byli radośni, aby nasze chrześcijaństwo właśnie promieniało i przyciągało innych do Pana Boga. Te słowa, które dziś słyszymy w drugim czytaniu: bracia, prosimy, pojednajcie się z Bogiem, pojednajcie się z Bogiem. One co nam mówią? Przede wszystkim poznajcie Boga, poznajcie Ojca, bo pierwszym tym momentem, pierwszym tym punktem pojednania się z Bogiem, wejścia w jedność z Nim jest poznanie Boga jako Ojca, jakim On jest Ojcem. A jak Go poznajemy? Wracamy do początku tej homilii, do Jezusa Chrystusa. Poznajemy Go przez Jezusa. Patrzcie na Jezusa, mówi gdzie indziej apostoł, wpatrujcie się w Niego, bo tak poznacie Ojca. Usłyszymy już za niedługo słowa apostoła Filipa, który będzie mówił do Pana Jezusa w czasie ostatniej wieczerzy: pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Jezus mu odpowie: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto widzi mnie, widzi Ojca. Tak więc wpatrujmy się w Jezusa Chrystusa, aby przez Niego zobaczyć Ojca, aby ten Syn, który jest w łonie Ojca i który przyszedł do nas, aby tego Ojca nam objawić, rzeczywiście sprawił to, by nasze serce otwarło się na Ojca Miłosiernego i abyśmy i my, tak jak to mówił Ojciec Święty Franciszek, Byli miłosierni jak Ojciec. Amen.